Witam i cieszę się, że możemy się tu spotkać w tak licznym gronie. Pozdrawiam wszystkich, którzy nas może będą oglądać później, którzy chcą się karmić też Słowem Bożym, bo w takim celu tu przychodzimy. Przychodzimy tu, żeby być w relacji z naszym Panem i Zbawicielem Jezusem Chrystusem, a także w relacji między nami, między braćmi. Dzisiaj będę kontynuował, chyba trzecie spotkanie już jest w temacie być mężczyzną, być jak Chrystus. Omówiłem mężczyznę jako mąż jednej żony. Omówiłem mężczyznę jako ojciec, może być wielu dzieci. A dzisiaj zajmę się mężczyzna jako członek Kościoła Chrystusowego. Powtórzę, że bycie naśladowcą Chrystusa to oznacza starać się żyć, postępować i dostosować nasze czyny do czynów postępowania i życia Chrystusa. To jest ważne. Z listu do Efezjan 2:9. <clears throat> Bo ten, który skutecznie działał przez Piotra w apostolstwie między obrzezanymi, skutecznie działał i przeze mnie między poganami. Otóż, gdy poznali okazaną mi łaskę, Jakub i Kefas i Jan, którzy są uważani za filary, podali mnie i Barnabie prawicę na dowód wspólnoty, abyśmy poszli do pogan, a oni do obrzezanych. Paweł pisze tu o filarach pierwszego kościoła i mężczyzna, według mojego poznania Słowa Bożego, może się z tym zgodzicie, może nie, tak jest moje. Mężczyzna w kościele jest właśnie takim filarem. Filarem Kościoła. Jest osobą podtrzymującą Kościół lokalny, jak i Kościół na całym świecie. Kościół budowany na fundamencie Jezusa Chrystusa, bo o takim Kościele mówimy i w takim Kościele mężczyźni są filarami. Wiemy, że filar coś dźwiga lub też można powiedzieć, że podtrzymuje ciężar. Dlatego im więcej filarów, dodam, w Kościele, tym mogą większy udźwignąć ciężar właśnie w Kościele. Tym większym i mocniejszym będziemy Kościołem, im więcej będzie filarów w Kościele. Będziemy wtedy w stanie udźwignąć jako Kościół, jako społeczność napięcia, zmagania, ataki, problemy, czy nawet herezje w Kościele.
Śmierć Jezusa na krzyżu nie zakończyła Jego dzieła tutaj na ziemi, natomiast wypełniła się wtedy Jego misja. Misja odkupienia ludzi za grzech. Misja przebaczenia i uwolnienia ludzi od składania ofiar ścielców za wykonane grzechy. Gdyż On, Jezus Chrystus, stał się jedyną, niepowtarzalną ofiarą na przebłaganie za nasze wyznane grzechy. Nowy Testament mówi między innymi o działaniu Jezusa po zmartwychwstaniu, który nauczał i czynił cuda, używając do tego wybranych ludzi, Bożych narzędzi uzdolnionych przez Ducha Świętego. Śmierć Jezusa pozwoliła na zwiększenie zasięgu działania dzięki Duchowi Świętemu. Jezus, będąc w ciele, mógł być tylko w jednym miejscu, a po zmartwychwstaniu mógł być w wielu miejscach. Właśnie dzięki Duchowi Świętemu, którego obiecał, że nam pośle. I o tym mówi Ewangelia Jana 16:7. Lecz ja wam mówię, lepiej dla was, żebym ja odszedł, bo jeśli nie odejdę, Pocieszyciel do was nie przyjdzie, jeśli zaś odejdę, poślę go do was. Przepraszam. I my będąc filarami, może nawet nie narzędziami w rękach Bożych, mamy <clears throat> przekazaną służbę. Służbę do wykonania. Mamy sobie służyć nawzajem i służyć do powrotu przyjścia Chrystusa na ziemię. O tym mówi Mateusz 25:31. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na tronie swojej chwały i będą zgromadzone przed Nim wszystkie narody i odłączy jedno od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. Mamy nauczać. Nauczać, czego On nauczał. Mamy czynić, co On czynił. Każdy mężczyzna powołany, nawrócony, nowonarodzony jest powołany do służby. Do służby dla Pana. I w tej służbie ma być fachowcem, tak to określę, w tym, do czego został uzdolniony.
Taki przytoczę przykład. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś taki program Usterka. Przedstawiona tam jest grupa fachowców, powiem to w cudzysłowie, którzy mają do wykonania jakąś pracę. I ci pseudofachowcy niejednokrotnie partaczą tą swoją pracę. Nazywają się fachowcami, ale nimi nie są. I tak jest z osobami, które twierdzą, że są nawrócone, a nie są nowonarodzone. I wypaczają Słowo Boże. To jest właśnie taki fachowiec. I zgodnie z darami, jakie otrzymaliśmy od Boga, mamy być fachowcami, a nie partaczami, którzy służą Bogu. I Kościół składa się z osób usługujących sobie nawzajem. Pastor to mężczyzna, który coś czyni, a nie ktoś, kim jest z nazwy. Każda osoba sprawująca służbę w Kościele powinna być oddana służbie i znać swoje powołanie. Kościół jako społeczność uczniów Jezusa Chrystusa ma za zadanie strzec przesłania, jakie głosił Chrystus przez tych, których On powołał do głoszenia Ewangelii. Kościół ma pilnować, aby słowo ogłoszone było zgodne ze słowem zapisanym w Biblii. I my jako mężczyźni mamy być trenerami Słowa Bożego. I nieraz słyszymy, że ktoś ma, nazwę to trenera personalnego, bo tak się to nazywa, czyli taką osobę, z którą pracuje sam na sam. Aby być zdrowszym, aby mieć wysportowaną sylwetkę, albo aby schudnąć, bo tak też jest. I wybór takiego trenera personalnego jest przez obserwację danej osoby, czyli jak wygląda, jakie ma osiągnięcia, kogo trenował. I z reguły jest to osoba dobrze wysportowana, znająca się na ćwiczeniach, z którą my chcemy ćwiczyć. Ja takiego nie mam, żeby było jasne. Ale wiem, że są. Nie mówię w kościele. Kochani, i my też jesteśmy takimi trenerami słowa, gdyż niejednokrotnie sami głosimy Ewangelię. I są osoby, z którymi lubimy się spotykać i rozważać Słowo Boże. A kiedy my się trenujemy, kiedy my mamy trening z naszym mistrzem, no wtedy, gdy czytamy Słowo Boże i Duch Święty do nas przemawia. Duch Święty jest z nami. To jest nasz trening, to jest nasze przygotowanie do dalszego działania, do dalszego przekazywania.
Kochani, my też jesteśmy obserwowani przez społeczeństwo, tak jak wybór tego trenera, jak wygląda nasze życie. Biblia zachęca do prowadzenia zdrowego trybu życia. Jak to mówią, w zdrowym ciele zdrowy duch. No i coś w tym jest. Dlatego my, panowie, powinniśmy zapewnić zdrowe biblijne nauczanie w swego rodzaju treningu biblijnym. I Biblia wiele mówi o nauce odnoszącej się do religii, wiary chrześcijańskiej, relacji z Bogiem, o naszym życiu. Słowo Boże jest przesłaniem Bożym do nas. Jest to słowo, które pozwala poznawać prawdziwą prawdę biblijną. Wiary w Jezusa jako Zbawiciela są w niej zawarte normy życia chrześcijanina. Mamy strzec wiary i nauczać jej. Przykładem takiego mężczyzny z Biblii w Starym Testamencie może być Dawid. Oj, z pewnością wiele osób ma tu wiele zastrzeżeń. Dawid z pewnością nie był ideałem. Miał na sumieniu morderstwo i cudzołóstwo i na pewno wiele innych grzechów. Ale był mężczyzną, który wiedział, do czego powołuje go Bóg i który starał się być lepszy. Dawid wiedział, że ma być mężczyzną, jakim uczynił go Bóg. Wiedział o powołaniu, jakim obdarzył go Bóg. Osiągnięcie tego celu nie wymaga doskonałości. Bóg nie wybiera doskonałych mężczyzn, tylko takich, którzy chcą Mu służyć. I przykład Dawida, jego zachowanie czy postępowanie może budzić zastrzeżenie w naszych myślach. A jednak Bóg powiedział o nim: znalazłem Dawida, syna Jessego, człowieka według serca mego, który spełnił we wszystkim moją wolę. Zobaczcie, człowiek, który upadał, a spełniał jednak Bożą wolę. Dlatego myślę, że Dawid jest mi bliższy i łatwiej jest mi się z nim utożsamić. Dawid w moim rozumowaniu zachęca do bycia mężczyzną pełniącym wolę Bożą. Kochani, to my jako mężowie Boży mamy przekonywać o podjęciu decyzji walki z siłami tego świata. Z siłami oczywiście demonicznymi, które za wszelką cenę chcą oddalić nas od Boga. Mamy wdrażać naukę zgodną z pobożnością i sami żyć pobożnie. Mamy rozwijać i umacniać innych i siebie w sferze wiary, charakteru i postępowania. Tak, abyśmy stawali się bardziej podobni do Jezusa. Jego charakteru, osobowości i celu życia w społeczności, wszędzie, gdzie jesteśmy, w każdej chwili naszego życia. Mamy motywować do służby, do działania dzięki prawdzie Bożego Słowa. <clears throat> Słowa, które nigdy się nie zmienia. Słowa, które zawsze jest pożyteczne do nauki. Słowa, które przemawia i zachęca dzięki Duchowi Świętemu do gorliwego głoszenia poselstwa Bożego. Mamy pogłębiać naszą wiarę wśród nas i zbliżać się do osobistej relacji z Jezusem w miłości, oddaniu i przyjaźni. Mamy wspólnie oczekiwać na powrót Jezusa Chrystusa. I mówię o celach męskich, pokazujących w wyraźny sposób, opartych na Biblii, nauczaniu i życiu, abyśmy byli zdolni do niezachwianego głoszenia Słowa Bożego w mocy Ducha Świętego. Mamy być otwarci i gotowi na potężne działanie Ducha w nas i przez nas. Bez względu, kochani, na uwarunkowania, w jakich wyrastaliśmy. Bez względu na model męskości i przywództwa lub brak takiego modelu w naszym życiu, Bóg zapewnia każdego z nas, że nie z pozycji biernego, oceniającego arbitra, ale w sposób czynny Bóg chce być zaangażowany w proces kształtowania nowej naszej męskości, przywództwa, byśmy mogli wpływać na społeczeństwo, na naród. Bóg chce nas obdarować pełnią życia. Chrystus w Ewangelii Jana 7:37 powiedział: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Dalej w tej samej Ewangelii 14:12 napisał: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ten także dokonywać będzie uczynków, które ja czynię, i większe nad te czynić będzie, bo ja idę do Ojca. I o cokolwiek prosić będziecie w imieniu moim, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeśli o co prosić będziecie w imieniu moim, spełnię to. Jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. I na koniec dwa zdania. Każda rodzina, kochani, każda grupa, każda społeczność, kościół potrzebuje przewodnika. I są to role, do których Bóg nas powołał jako mężczyzn. I w każdej z tych ról nie przewidział zastępcy.
Jest to rola syna, ojca, męża. Prawdziwy mężczyzna nie boi się i nie unika odpowiedzialności przed Bogiem. Z wypełnienia poleceń mu danych. Bóg się zobowiązał, że chce z nami być, że chce nam towarzyszyć w procesie naszego dojrzewania, w procesie naszego wzrostu. Inna rola, w tym samorealizacja w pracy zawodowej, nie może być formą ucieczki od zasadniczego powołania każdego mężczyzny, każdego chrześcijanina. Realizacja wizji Boga dla jego synów, mężów i ojców Bożych. Bóg nas powołuje, Bóg nas wyposaża i Bóg wymaga. A my musimy odpowiedzieć na to Boże Słowo, przyjąć i działać, wykonywać Boże polecenie, które nam dał. Amen.